W dniu dzisiejszym Państwowa Straż Pożarna w Dzierżoniowie otrzymała zgłoszenie o pożarze naczepy w miejscowości Niemcza. Na miejsce zostały zadysponowane zastęp Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastępy ochotniczych i Straży Pożarnej z powiatu dzierżoniowskiego. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów okazało się, że tak jak było w zgłoszeniu, że pali się naczepa samochodu ciężarowego. Pożar już mocno był rozwinięty, naczepa stała cała w płomieniach. W przeprowadzonym rozpoznaniu ustalono, że naczepa przewozi akumulatory samochodowe. Nasze działania tutaj polegały na podaniu dwóch prądów wody, ugaszeniu tej naczepy razem z ładunkiem. Na miejscu dalszej czynności teraz będzie prowadziła policja.
No, dzień dobry.